I tu też jest łaska do... O, jesteśmy już tutaj. Niesamowite. Udało się. Nie pamiętałem, że czerwone krewety są tuż przed nią. Najpiękniejszy boss w D L C i drugi ulubiony boss. Jest łatwa, ale nie uważam, żeby strasznie na tym cierpiała. Dobra, yy, podchodzimy. Zaraz ci ją pokażę, Remczek, no. Bo teraz nie, nie zrobimy jej jakiegoś niesamowitego stagera, nie? Także będziemy mogli chwilę popatrzeć, co też ona robi. Na przykład to. No, jest łatwa, jest łatwa, jest łatwa.
Jest łatwa.
Au. No nie przewidziałem tego, że do mnie doleci. Skolopendra powoduje w tobie lęk. Szczerze, tak w hodowli, z tego co kojarzę, to skolopendra to jest większy, wię-, większy problem, gorsz, gorsze stworzenie, w sensie no bardziej problematyczne niż taki pająk. Na pewno lepsze niż małe dziecko, wszystko jest lepsze niż małe dziecko. <laughs> Wolałbym hodować krokodyla. Jak Messmer poszedł, nie biliśmy jeszcze Messmera. Chciałem iść na Messmera, ale jakoś tak skręciłem w donżonie i dotarłem tutaj i już jesteśmy tutaj. Nie spieszy mi się do Messmera. Mocno źle idzie, I guess. O! <laughs> Nie widziałem tego. Nie widziałem tego ataku u siebie. Jak grałem. Zajebisty grab. Zbyt wcześnie. Dobra, źle. Prawie za arenę wyleciała. Mhm. O kurwa. Dobra, zginąłbym. Dobra, zasługiwałem. Myślę, że możemy jej dzisiaj nie zrobić. Ała, no dobra, teraz to mnie zniszczyło niestety. No nie, dobra, grab. Przeżyłem, nie przeżyłem, mam Scarlet Rota. Za wcześnie, dobra. Zgnoiła mnie totalnie tym atakiem akurat. Dobra, nieważne. Ajajaj. Okej. Kurwa, nie cierpię hitboxa tej skolopendry, nie? A, dobra, nieważne. Okej. Myślę, że jej nigdy nie zabijemy, tak jak każdego innego bossa. Aha.
Fakt. Siemano, z tej strony Uzyw, witam w kolejnym odcinku z serii Elden Ring. Z serii siedzimy na tej Rominie. pięćset odcinków. Najłatwiejszy boss w D L C. Dziękuję. Chociaż na razie to żaden z boss w D L C nie wydaje mi się możliwy z no-hitowania. Okej, dziękuję. Nie wiem. Kurwa. To jest mój ulubiony atak, bo wystarczy go w ogóle zrolować, mam wrażenie. Aha, i wystarczy tego nie zrolować i zginąć. Ja to bym się najbardziej cieszył, jakby ona tak nie robiła właśnie takiego czegoś, kurwa, ona się macha po całej... Nie, ona się ślizga po całej arenie, ona jest na łyż... ona jest na łyżwach, nie? Źle, że jesteśmy w tym rogu, nie? Ja... Czy to jest ta dziewczynka reniferowa? Dobrze kojarzę, bo tak nieduże jest, to nie jestem przekonany na sto procent, ale chyba tak. Dobra, pijemy. Bijemy. Pijemy, bijemy, pijemy, bijemy. Kurwa, no nie, nie czaję tego ataku, nie? Ta skolopendra jej nie widać niestety w kadrze zbyt dobrze.
Dobra, uleczmy się. Okej, to był przypadkowo dobry timing. To był przypadkowo zły timing. To był bardzo beznadziejny unik po prostu. W całości. Właśnie w tym momencie przegrałem to podejście, nie? Jeszcze były szanse jakieś. Szkoda.
Ale to spierdoliłem. Szkoda. Zdążymy?
Kocham to, że można przeskoczyć ten atak, nie? Bo on tak totalnie nie wygląda. No gdzie ty mnie wyjebałaś, babo? Dobra, ostatnie leczenie. Może lekko za wcześnie, ale jakie to jest wspaniałe, że ten atak nie ma właśnie przedłużonego hitboxa na całą kurwa arenę, nie? Okej, udało się. Oh, ale ledwo. <laughs> Łatwo, łatwo w chuj, widzowie. Tak naprawdę to nie, a to jest najłatwiejszy boss z tego D L C, to będzie ciekawy run, ale udało się poniżej stu śmierci. Zasłużyliśmy, żeby zobaczyć tą piękną cutscenkę, bo jest ładna. Nie zobaczymy jej, bo nie ubiłem Messmera, nieważne. Wracamy tutaj. Okej, także no. Mamy, mamy jakikolwiek sukces na tym streamie już, to dobrze. Miał z tym lekki problem. O, i dotarliśmy do kolejnego miejsca. Listu nie będziemy czytać, bo ja wam tego niestety nie przetłumaczę jeszcze. Gdzieś się tutaj trzeba było wajchą zająć jedną, jakkolwiek to brzmi. I niestety nie wiem gdzie. Kurwa, jaki ten ogień ma tracking. Dziękuję, że mnie tutaj wysłałeś. To jest to miejsce, gdzie ja chciałem być, czy to nie jest to miejsce, gdzie ja chciałem być? Potrzebuję być wyżej. Tak, potrzebuję być wyżej, więc dźwignia jest pode mną. Czy on tu idzie? Idzie tutaj. Nie! Tak się kończy skipowanie mobów niestety. A ta dźwignia będzie tu, prawda? Ona będzie tutaj dokładnie. Y, tutaj nie ma żadnej dźwigni. E, no, udało się jakoś.
Wskocz tu! Dzisiaj, kurwa, odwal się. Zginiemy, okej. Nie, myślę, że nie dotrzemy dzisiaj do Messmera, zwłaszcza że stream nie będzie jakiś wybitnie długi pewnie, ale... Znaczy nie, no w sumie dotrzemy do Messmera to jedna kwestia, a powalczymy sobie z Messmerem to inna kwestia. Okej, zeskakujemy. Dobra, jesteśmy przy dźwigni nareszcie. Czy to się teraz obróci tak, jak ja myślę, że się obróci? Mam nadzieję, bo nie pamiętam ni cholery. Dobra. Tutaj musimy biec. O nie. Żeby się przedostać do... O nie! No dawaj. Ała! No, kurwa, jak... Ej, jak to... Okej, udało się. <laughs> Ledwo, nie patrzyłem na H P nawet. O kurde. Okej, fajnie, fajnie, lecimy dalej. Sam nie jestem taki przekonany, czy te bandyckie noże to jest tak naprawdę jakiś taki wielki, wielki challenge sam w sobie. Bardziej mój brak skilla jest challenge'em. Ej, dotarliśmy do Messmera. Okej, udało się przed setką zgonów. Mamy jedenasty poziom ostrodrzewa.